Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was dzisiaj w kolejnym na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj oczywiście zagramy kolejny raz w grę Harvest.io. Także zaczynamy. Nowa mapka. Tę mapę przeszedłem już do końca, udało mi się, moi drodzy, ale mamy nową mapkę. Plony, które już mieliśmy kiedyś, także lecimy. Myślę, moi drodzy, że ta gra już nie jest też tak za bardzo ciekawa jak Cable Swing. I też planuję tę serię zakończyć, no bo co tutaj możemy jeszcze robić w tej grze? Plonów nie ma nowych, są powtórki. Powtarzają się. Więc nie ma nic za bardzo, nie ma nic ciekawego po prostu w tej grze. No ale no może nagram ten ostatni update. Może poczekam, może jeszcze będą jakieś update'y. Tylko żeby, wiecie, żeby nie znowu takie wielkie. Bo tu trochę twórca zaszalał. No, zaszalał, jeżeli chodzi o grafikę ale przejęzyczenie, zaciąłem się po prostu. I ilość map, ale nie poprawił glitchy. Glitche cały czas są. No. Okej, 72. Jak na pierwszą grę to nieźle. Reklamy. A, czekajcie, możemy się pozbyć reklam, to zaraz to zrobię. No to proste, po prostu włączamy sobie tryb samolotowy. I mamy na wszystko wywalone w tej chwili, w tym momencie, bo już nie ma reklam.
Paper.io 3 jest tak o Jezus, co się tu się stało? Przecież nie dotknąłem. Paper.io 3 jest tak zabezpieczone, że jak nie mamy włączonego netu, w sensie tryb samolotowy włączony, bo przecież reklamy nawet bez netu mogą być, no to tam niestety nie możemy zagrać w grę. Musiałbym cały czas włączać i wyłączać grę po każdej wpadce, po każdej przegranej. Ale jakiś bot szaleje, już 30% jakiś bot ma. To co Emma. A nie, już ją przegoniłem. Ona się rozwali zaraz, ta Emma. Stówy nigdy nie będzie, ale żeby z 90% było przynajmniej, to jeszcze kawałek muszę zdobyć tutaj. Jest 90%, nice. 92. O nie, czekajcie. Okej, już to zrobiłem, bo zapomniałem o tym glitchu z reklamami, ale już to pozbyłem się tego. No zawsze jakiś bot jedzie na początku tam, gdzie ja i zawsze muszę się rozwalić. Tylko akurat teraz udało mi się skręcić. Ciekawe, no dobra. Przynajmniej przez jakiś czas mam pierwsze miejsce.
No to akurat złapiemy sobie jeszcze te plony. To czekajcie, muszę najpierw tego bota dopaść. Nice, 3 boty pod rząd. Tylko że jeden nie miał nic, ale... Noż ty... Skąd ona się tu wzięła? O nie, James, już po tobie. Bo tam się... Nie, nie, nie uda się przyjechać, nie uda się. Okej, udało się. No tak, odcinek, moi drodzy, średnio 20 minut ma z tej gry. Ja sobie na przykład 25 minut, coś takiego. Ja sobie pomiędzy odcinkami oczywiście potem te mapki dokończam. I już w następnym odcinku mamy już nową mapkę. Dobra. No ten Henry chyba jakoś bota rozwalił. O tak. Klasycznie, no tak. Muszę się rozwalić o jakieś gówno. Ile mamy? No 9 minut. 9 minut. Tak jak teraz nie będę nagrywać Paper U3, to będę mieć na przykład więcej czasu na jakieś tam serię. Na przykład nagram 4 filmy. Ja pierdolę znowu. I na przykład mogę na przykład jeszcze jeden dodatkowy film z jakiejś serii nagrać. Na przykład 2 odcinki z Brick the Hoops i resztę normalnych serii, które tam nagrywam dla was.
No i elegancko, zobaczcie, już mi nikt mnie tu nie przebije. Chyba że ktoś magicznie 50% nagle zdobędzie. Albo troszkę, no tak z 40 coś. Tyle, żeby więcej ode mnie, ale nie, nie dadzą rady. Już 50% mam. O, rozwalił się jakiś bot. Szybko po te plony trzeba się przejechać. Ale tutaj sobie zajadę po te plony najpierw. Nie, skończy się czas. No. Najszybciej to się chyba zbiera to czarne i to... I tego bakłażana. W sumie to niewiele odcinków zostało nam do nagrania z serii, które teraz nagrywam. Ale jak tak pomyśleć, że na przykład muszę i tyle, tyle i tyle muszę nagrać, żeby na przykład rozpocząć jakąś tam serię następną, no to sporo. Na przykład z jednej gry jest, nie wiem, 17 odcinków, to niedużo. Biorąc pod uwagę to, że na przykład z Harvest.io 2 odcinki na tydzień czasem wlatują. Wiecie, że gdyby nie ta aktualizacja, to ja bym już dawno zakończył tę serię. Zostaw, o ty, o ty nie, już John po tobie jest.
85%, nieźle. W sumie tam tego mało zbieram i dlatego tak mało mam. To chodźmy teraz na tamte pole. Zobaczcie, będzie teraz więcej. Chociaż nie, dosyć dużo trzeba zebrać na jeden wagon. No przecież skręciłem, co się stało? I widzieliście, skręciłem, a się rozwaliłem, no. No magia. Czekajcie, gdzie ten plon jest? Bo może tak zdarzyć, że jednego plonu w ogóle na mapie nie będzie. A dobra, jest po prostu, tutaj jest po prostu. No nie, już mało zostało. Trzeba po prostu wyzbierać te resztki. Bo to jest naprawdę potrzebny plon. Znaczy każdy jest potrzebny, ale po prostu tego mamy mało. Akurat to najmniej. No tu trochę plonów. Z jakiegoś bota zostało. Ups, tak, ups i się rozwaliłem. Coraz więcej plonów trzeba na kolejną mapę. Mam nadzieję, o, tutaj dopiero jest plonów. No. O, tylko bym się znowu rozwalił o kolejnego bota.
Ech. Na farcie on... No nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Widzieliście to? Jakiś breakdance. <laughs> Ale dzięki temu przetrwałem. Normalnie cheater ze mnie. Bo tak trzymałem ten ster, żeby kombajn nigdzie nie skręcił. I tak się stało, że ten kombajn chciał i w lewą, i w prawą, bo jest taki glitch, że nasz kombajn czasami sam skręca. I dzięki temu, że nie blokowałem możliwość skrętu gdziekolwiek, właśnie to się stało, że nie mogłem się ruszyć przez chwilkę. I to mnie uratowało. Po raz pierwszy glitch się do czegoś przydał. No nie, myślałem, że dopadnę, ale nie dopadłem. Cóż, mało odcinka już zostało, 17 minut już jest. Kiedyś odcinek z tej gry miał 20 minut. I ktoś tam w ogóle z moich tam widzów narzekał, że pół godziny to za dużo z takiej gry. No i nie wiem, znaczy pół godziny to nie jest dużo. Jeżeli nagrywałbym 40-minutowe odcinki z tej gry, no to okej, mógłbym się zgodzić, że 40 minut to za dużo. Więc dlatego nagrywam tak w ten sposób tę serię. Ale jeżeli chodzi o pół godziny, na przykład... No to znaczy to pół godziny zależy od jakiej gry. Na przykład jeżeli gram w Minecrafta, pół godziny to jest normalna długość. Ale jeżeli gram w jakąś nudniejszą grę, w jakąś grę IO, albo po prostu w jakąś grę, która nie jest aż tak za bardzo ciekawa, no to zgodzę się, wtedy odcinki są za długie, bo są po prostu monotonne. Komuś się po prostu gra nie podoba i stwierdzę po prostu, że odcinek za długi, że no z takiej gry nudniejszej, no to z 20 minut max, 25. 25? Nie, no 20. Spadłem na ostatnie miejsce, oh yeah.
Nie, Chris, zostaw to. O, popatrzcie, jak się te boty mnie słuchają. Tego bota muszę zniszczyć, tylko nie, chyba nie dam rady, no. Nawet nie muszę ich niszczyć. Sami się niszczą. No i elegancko, 89%. Nie jest to może rekord, ale jest fajnie i tak. Teraz tego czarnego pozbierajmy sobie. Ogólnie chcę, właśnie chciałem powiedzieć, że jak zakończę już nagrywanie gier ketchupu, znaczy gier ketchupu jest jeszcze dużo. Prawdopodobnie do końca roku będę mieć co nagrywać. No tam potem zajmiemy się grami Voodoo, a potem jeszcze jakieś tam propozycje od widzów. Tylko że propozycje od widzów będą, o Jezus, za 2 lata prawdopodobnie. Jak tak patrzę po tych grach wszystkich, które nagrywam. W sumie Brain Out był propozycją Wicki, ale już Brain Outa no, nie nagrywam, po prostu skończyły się poziomy. Były jakieś tam podróbki tej gry, ale kiedy indziej je sprawdzimy.
Dobra, a się rozwalą te boty? Tak. Rozwali się, to ja wezmę tę połowę. I chyba się kolejny bot tam rozwalił. Że się po te plony przejadę. No, żeż ty niebieski. Przetrwałem. O nie, tutaj, czekajcie, muszę zrobić coś takiego, tak. A udało się, udało się. Przy ścianie przyjechałem. Ale znowu udało mi się zrobić tego glitcha. Chyba będę ten glitch częściej wykorzystywać, bo to jest całkiem fajna sprawa. No jeszcze jedną arenkę pociśniemy. Patrzmy, czy to się uda. No nie udało się, halo. No, <laughs> patrzcie, jak to wygląda. Jakiś wąż. Ale te wagony jak w ogóle, co one robią? Jak one się wyginają. No dobra, koniec tego. Jeżeli twórca tego nie naprawi, no to będę to wykorzystywać. Z początku uważałem ten glitch za pierdołę, ale teraz to no całkiem fajna sprawa. No tylko jak to zrobić, żeby to się udało przy ścianie, a nie przy rogu? Nie, no przy ścianie się nie chce zrobić. Bo widzicie, chciałem zrobić to jak to, co mieliśmy wcześniej. Wiecie co, zróbmy tu już dłuższy odcinek, ale oczywiście tylko taki, żeby tego glitcha zrobić. Ach. Nie zawsze wychodzi. Nie zawsze chce wyjść, co nie ten breakdance. Ja sobie plony zbiorę. Skoro już tu jakiś bot przyjechał.
Dobra, i wiem, gdzie pojedziemy. O, tutaj, skoro tu się boty rozwalają, to niech tutaj już będzie ten breakdance. No nie, dlaczego? Dlaczego wjechałem w swoje? No niestety, moi drodzy, nie udało się tym razem. Ale cóż, jeżeli odcinek z gry Harvest.io wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednie filmy, do następnego, na razie, cześć, hej, hej!